Pokaż. No właśnie wiem, że on przyjeżdżał. A, czekaj, kurwa. Nie pamiętam tego filmu. O no. Jedyna opcja, kurwa, ty, ale plan. Uf. Ja tego nie wiem, ja tylko... O, ale śliskie, ho, ho. O kurwa, jaki śliski jest. Nie, chodzi o to, że jest ekstremalnie śliski ten pieniek. No, właśnie to. <laughs> No jest śliski opór. Tak, za pieniek, no. No ja za pieniek, bo to jest ekstremalnie śliskie. Oho. Oho, idealnie rob. No. Ale ścieżka, co? <laughs> Kurwa, dobra.
To robisz to, czy jedziesz tam jak Maciek? Tu? Dobra. No mogę ewentualnie podnieść przednie koło, przesunąć je, żebyś płytą od razu osiadł.
Nie, jest okej.
Tak.
To są detale. Nie, nie, tylko ciągnij, ja uniosę przód, no. Czekaj, trzy. O, dobra.
Ty Piotr to skoczył, mówisz? <laughs> Zajebisty ten kawałek. Bardzo mi się podoba.
Tutaj to? No.
No. O kurwa. Ale kurwa hardcore jak dla mnie. <laughs> Chuj, widać kurwa, coś tutaj się złości. No bez problemu. Sprawdzimy, czy klx i jego straszna moc 22 koni mechanicznych. Tylko kierunkowskaz wyłącz. <laughs> Bo ci moc zabiera, żartowałem, dajesz. Bez problemu. To jest Dakarowiec pierwszy. Oho, ho. Dobrze. <laughs> Dajesz drugi Dakarowiec. Wiedziesz, wiedziesz, już posprzątał. Także tak.
Ale dosyć szybko tu jechałem.
Szybko, szybko, bardzo szybko. To co, jedziemy tym trawersikiem tam teraz?
Tędy? On dosyć kopny jest.
Ale tam jest płasko.
Ten kopnie z boku jakoś mnie tak zniosło. No tędy będzie ciekawe, ale jedźmy.
No my to wjeżdżaliśmy gdzieś tu, o tu, o, wjeżdżaliśmy, to.
Co?
Tutaj takim wjezdem wjeżdżaliśmy.
O kurwa, jadę to? Nie, chyba.
Pokaż gdzie.
To?
Jechaliśmy to.
No.
Pamiętasz, Mateusz?
Mieć dużo.
O, patrz, jaki balans umie. Dobre to było.
Był człowiek.
<laughs> Nie ma człowieka. Jak pięknie wygląda. Wspaniale wygląda ten motocykl. Co? Co pierdolniesz? To, co ja teraz wjechałem? A, no słuchaj, Rob. Nie wiem, nagrywam. Nie chuja. Nie ma mocy. Czym jechałeś? Ty, Maciek, jeszcze jest tutaj, możesz wjechać, tu. Tu. I przejdziesz koło Roba. Albo nie.
Czy różnica w cenie 40 tysięcy była warta tych 3 centymetrów?
<laughs> Tak, tyle w zawodowstwie się płaci. 3 cm kosztują 40 tysięcy.
Trójeczka.
No, trójeczka, tak. Czekaj, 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 czekaj. <laughs> Mówisz? Maciek, no to dużo ci będę mówił. No to będzie ciekawe przeżycie. Powodzenia.
Jedziesz?
Nie, Rob tam coś innego ma przygotowanego dzisiaj dla nas.
Gdzie ty jesteś? A, tu. O kurwa. Co tu się... Co tu się... Jakaś narracja powinna być tego.
Stań w tamtym miejscu, nie wiem, stań. Bo waha mi się leje. Może za handbar, nie wiem. No.
No.
O kurwa. Miałem trakcji, nie miałem trakcji i jak nagle przyjebało mi trakcję, to od razu fura do góry. Dobra, ja muszę wprowadzić tam motocykl.
No. Kończyłem go.
Masz ujebany kierunkowskaz.
Dlaczego ty się śmiejesz z kolegi?
Ujebałem kierunek, no. Dobra, poczekaj, poczekaj.
Uhu.
Dobra. Powolutku, krasnoludku.
Takie rzeczy tylko werze.
No, jestem zaskoczony. Bo już się paliliśmy, żeby ci pomóc.
Zaskakująco łatwo, nie?
Dwójeczka była?
Tak, tak, tak.
Tak.
Dobra, jadę teraz.
O, jest redukcja ciśnienia. To będzie udany wjazd, czuję.
Wydaje mi się, że przynęta kurwa chwyciła. Ale szarpie mi wędką, powiem ci. Dobra.
Bo jeszcze trzeba wrócić.
Przecież do domu trzeba jakoś wrócić. Tak. No dla mnie to...
<laughs>
Maciek, wyglądasz jak Kuba.
Maciek, zejść do ciebie? O kurwa. Masa.
No jebnął.
Pierdolę.
Dobra, panie kierowniku, zabieramy się stąd.
Ja nie widzę możliwości, żeby przeleciał za te drzewa, a był za drzewami.
Wydaje mi się, że jest dobrze. Ale będę próbował podjechać.
Ok.
Tutaj ci zabiorę kilka liści, żeby ci nie przeszkodziło.
Taki skuteczny, ale dyskusyjny.
No.
Skuteczny podjazd, ale dyskusyjny.
Z asystentem.
Ale muszę wam powiedzieć,
Nie, nie, ale już jestem. Już jestem, ale ty, no jest... Trochę na psychikę wchodzi, kurwa, no. Czekaj. No. Ale to... Ale się... Kurwa, się przestraszyłem tego wjazdu. Ty, normalnie pionowa ściana tam jest. 101 punkt mi się wypisał. To kurwa jest, co to jest za sport? Ola, kurwa.
No tak.
Ja jebie.
Mateusz, jakiś niedźwiedź cię zaatakował w tym lesie?